Jest wiele typów przewodów ładowania akumulatora trakcyjnego pojazdu. Oznacza to, że pojazd jest kompatybilny z wszystkimi rodzajami infrastruktury ładowania prądu zmiennego, zarówno w domu, w pracy, jak i ogólnie dostępnych punktach. Niektóre wersje są również kompatybilne z infrastrukturą ładowania na prąd stały do 130 kW, np. terminalami szybkiego ładowania na autostradach. Przewód ładowania trybu trzeciego podłączony do urządzenia Wallbox 7,4 kW umożliwia naładowanie akumulatora na 400 km zgodnie z procedurą WLTP w ciągu 8 godzin, to znaczy przez noc lub dzień pracy. Jest to także najbardziej odpowiedni przewód do ładowania pojazdu w ogólnodostępnych punktach ładowania. Pozwala odzyskać 50% zasięgu w nieco ponad 2 godziny z publicznego punktu ładowania o mocy 22 kW, co wystarcza na spotkanie, wycieczkę lub załatwienie kilku spraw. Przewód ładowania trybu drugiego służy do podłączania do gniazda bezpieczeństwa GreenUp lub gniazda zasilania, co jest przydatne przykładowo z dala od domu. Czas ładowania w urządzeniu Wallbox stanowi 1/3 czasu ładowania w gnieździe zasilania i połowę w gnieździe GreenUp. Wreszcie Państwa pojazd jest wyposażony w złącze połączonego systemu ładowania do bardzo szybkiego ładowania prądem stałym. Dzięki ładowarce DC można odzyskać do 2 godzin czasu jazdy autostradą w ciągu 30 minut ładowania w punkcie szybkiego ładowania 130 kW. Przed rozpoczęciem ładowania pojazdu wyłącz zapłon i upewnij się, że zaciągnięty jest hamulec parkingowy. Wyjmij przewód ładowania ze schowka w bagażniku i podłącz go do źródła zasilania. Naciśnij klapkę ładowania, aby ją otworzyć, a następnie podłącz przewód. Lampka kontrolna ładowania miga w kolorze biały, sygnalizując, że pojazd i połączenie są sprawdzane. Przewód automatycznie samoczynnie się blokuje. Delikatnie pociągnij dźwignię, aby sprawdzić, czy jest dobrze zamocowany. Uwaga! Konieczne jest całkowite rozciągnięcie przewodu ładowania, aby zminimalizować jego nagrzewanie. Jeżeli wskaźnik świeci na niebiesko, oznacza to zaplanowane ładowanie. Naciśnij ten przycisk, aby od razu rozpocząć ładowanie. Podczas ładowania lampka kontrolna miga na niebiesko.
Po rozpoczęciu ładowania na tablicy wskaźników wyświetlają się różne informacje, w tym poziom energii, poziom naładowania akumulatora oraz szacowany czas ładowania na podstawie ilości pozostałej energii. Tablica wskazuje również zasięg pojazdu obliczony na podstawie obecnego ładowania. Wskazany zasięg jest obliczany na podstawie energii zużytej przez pojazd na trasie ostatnich 70 km. Ta lampka kontrolna zapala się, kiedy pojazd jest podłączony do źródła zasilania. Wyświetlacz na desce rozdzielczej zgaśnie po kilku sekundach. Aktywuje się ponownie po otwarciu drzwi. Zalecamy ustawienie maksymalnego poziomu ładowania przy codziennym użytkowaniu pojazdu na wartość między 80%. Oznacza to skrócenie czasu ładowania i wydłużenie żywotności akumulatora. W tym celu przejdź w systemie multimediów OpenR Link do sekcji Pojazd. Wybierz pojazd elektryczny, następnie akumulator i ustaw poziom ładowania akumulatora. Po zakończeniu ładowania lampka kontrolna ładowania przestaje migać i świeci na zielono. Jeżeli lampka kontrolna ładowania świeci na czerwono, oznacza to nieprawidłowe działanie ładowania. Spróbuj podłączyć się do innego terminalu ładowania. Jeżeli problem utrzymuje się, skontaktuj się z przedstawicielem marki. Zawsze odłączaj przewód w następującej kolejności. Naciśnij ten przełącznik, aby odblokować przewód ładowania lub naciśnij przycisk odblokowania na swojej karcie. Odłącz przewód, a następnie naciśnij klapkę ładowania, aby ją zamknąć. Następnie odłącz przewód od źródła zasilania i włóż do schowka w bagażniku. Uwaga! Nie można uruchomić pojazdu, kiedy jest podłączony do przewodu ładowania. Ze względu na możliwe negatywne oddziaływanie na ładowanie akumulatora, należy unikać parkowania pojazdu w skrajnych warunkach temperaturowych. Można aktywować ładowanie lub zaplanować termin ładowania za pomocą systemu multimediów OpenR Link lub zdalnie przy zastosowaniu aplikacji MyRenault.